Witam widza bardzo serdecznie w kolejnym skrzyneczkowym odcinku. Ja jak zwykle na wstępie wspomnę tylko, że z kodem innocent macie plus dziesięć procent do doładowania oraz darmowe dwa dziesięć złotego do wykorzystania na C S G O Skins oraz żebyście zostawili linki do wymiany Steam w komentarzu pod tym filmem, ponieważ pod każdym filmem znajduje się jeden zwycięzca. A dzisiaj moim gościem będzie nikt kto inny jak Łysy z Rebels, czyli Kiserek. Witam gracza.
Witam ślicznie, witam.
Oj tak, Kiserku, coś sobie tutaj podziałamy. Akurat jesteśmy świeżo po awansie do narodowej drużyny e-sportu, udało się. Będziemy reprezentować tutaj nasz wspaniały kraj. Jak się z tym czujesz?
Bardzo fajnie, bardzo fajny, fajnie. Meczyk, fajnie wróciliśmy po klaczu Kaseja, dwa na jeden, na Anciencie wróciliśmy. A Vertigo to była formalność, nie?
A jak?
Vertigo to pewność siebie tam zajechała już dziki.
A jak? Czy tu wariacie bitewkę? Zarzuciłem taką za tysiąc sto siedemdziesiąt sześć.
Zajeżdżam.
Nie wiem, jaki masz budżet, bo u mnie tutaj jest, no prawie cztery koła jeszcze mam.
No słuchaj, ostatnio tak... No jeszcze mam tysiąc sześćset, ale nie ukrywam, że forma ostatnio jest, więc...
Najwyżej zrobimy...
Myślę, że oddasz trochę, nie?
Najwyżej zrobimy tańsze i spokojnie cię skończę, ponieważ fakt, że jesteśmy dzisiaj zarobieni, jako że awansowaliśmy do Riadu, w sensie online Riadu, ale nie ma co szaleć. Zaraz Kiserka ogołocimy.
Spokojnie, spokojnie, grzeje się maszyna, już zaraz się rozpędzi. Oj, i kałaszek! Ale tańszy jednak. Aha, no, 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 no.
Oj! Oj!
Ej, oj, jaki kałaszek!
Co tu się stało?
O, jaki uspik!
Przecież ten kałach tyle nie kosztuje.
Oj, fajny.
czterysta złotych.
Kosztuje, kosztuje, Pawełku.
Za takie...
A...
Oj!
O, nie, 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 nie.
Oj, koleg-, kolego.
O, emeczka w Factorniu? Nie, nie, ostatnie.
Dobra. Sześć dyszek różnicy. No, no nie mów nawet.
O, tak jest, tak jest, forma zajeżdża. Już mi się to podoba.
No cóż, Kiserek.
Już czwóreczka, już czwóreczka.
Yy, kis-, cztery koła masz?
Tak, tak, zgadza się.
Ty, ja też cztery tysiące równo. No dobra, to zrobimy, zrobimy bitwę. Może jedną.
Proponuję underdoga, Pawełku.
Słuchaj, za tysiąc sześćset osiemdziesiąt, dwie skrzynki. Znaczy cztery.
O!
W sumie są nowe, ale nie stać nas na to. Nie mamy takich budżetów, żeby się bawić w taki sposób.
Spokojnie, spokojnie, ja zaraz będę miał taki budżet, nie? Ale to...
Znaczy, jeżeli ja przegram tę bitwę, to już nie będę miał na nic budżetu w sumie, więc no, jeszcze mi oczywiście Battle-Scarred leci.
O kurwa, no.
Jezu, przecież te skrzynki kosztują czterysta złotych, stary.
No, początki bywają trudne. Oj, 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 śpik. O kurwa, emeczka jakaś.
No nie, no co to jest?
I dawaj.
O!
Oj, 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 emeczka, droga, droga.
Dobrze, uratowało.
Ja dwa trzysta, dwa trzysta mam.
Uratowało. Kiserka, kiserek zgolony, ale w sumie i tak jestem na minusie przez to.
Ja jestem na zero, można powiedzieć.
A, zrobimy jedną taką... Dałbym... Ile masz kasy?
Eee, dwa trzysta.
To zrobiłbym takie...
Szalone?
Trochę tańsze, trzy eleganciki. Dużo będzie, no ale trudno, bo chciałem dodać tą jedną skrzynkę. W sumie od niej będzie zależało, kto wygra tę bitwę, a kto przegra, więc spoko.
Ładnie zrobiona ta ostatnia.
Zajeżdżę.
Ładna jest, ładna.
No jest taka w ogóle, jakaś taka większa się wydaje.
Magma taka, no, taka kurwa.
No, o, dobrze to wygląda.
Eleganciki na spokojnie, na spokojnie.
Te to tam niech sobie przelecą, nie?
Tu i tak nic się nie wydarzy w sumie.
Ale zawsze może tam sypnąć jeden procent, nie? Tam pół procenta jest na jakiś taki...
No, no zawsze coś tam by mogło, coś tam by mogło wypluć, nie?
Na razie dobrze, dobrze.
Nie, no żeby...
O!
O, dobra.
Digielek, dwie stóweczki.
No i tak od tamtej zależy, co nie zmienia faktu, że nie podoba mi się, co tu się wydarzyło.
Olko.
I? Jak kończymy przed oficjalną tą? No tak, no tak z dupy. Dobra.
No i teraz ściągnę.
Daj kostkę dla Pawełka.
O!
No.
Kurwa. Moje, moje.
Ej.
Dobrze. Ale to profit taki...
No taki znikomy w sumie, nie?
Taki malutki dosyć, no. Ale kostki ładne, kostki ładne same w sobie.
Dobra, czekaj, zrobimy teraz tak.
Ja dwa osiemset.
Ja dwa dziewięćset. Wrzucam teraz taką wariatkę. Następną bitewkę zrobimy taką, może tańszą. Jeszcze zobaczymy.
Dobry początek. Już mi się podoba.
No fajnie, już dwadzieścia złotych sypnęło.
Uwaga, uwaga, kręci. O, dobry początek.
Znowu.
Dalej mi się podoba. Uwaga, teraz dalej kręci, zarzuć. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Co, o co tu chodzi, no?
Spokojnie, to ja się rozpędzam dopiero, Pawełku. O, emeczka, droga, droga. I stóweczka.
Ej! I?
Rękawiczki, proszę. Oj, oj, tak jest, tak jest, Pawełku, tak jest, dziękuję.
No.
Dziękuję ślicznie. Ile tam jeszcze masz Pawełku?
O co w tym chodzi, no? Dobra, teraz tak. Jedna taka cztery.
Defensywniejsza.
Taką zrobimy. Jakąś taką zwyczajną. Dawaj mnie to. Fajne jest to, że tysiąc czterysta mi zostanie, nie?
A to wygraj, to wygraj sobie, wygraj, wygraj, Pawełku, to.
A właśnie, ja musiał, żebyś ty tą wygrał, a ja wygrał następną.
Mogę ci pozwolić, nie? Nie, nie, Pawełku, to jest dla ciebie, oddam ci.
I w ten sposób dałoby się jeszcze z tego odcinka coś wyciągnąć dobrego, ale niestety Kiserek mnie tutaj yy,
Po znajomości, nie? Mam nadzieję, że ci poleci jakiś drogi uspik.
niszczy, nie? Mm. To jest taka, wiesz, żeby się działo po prostu coś.
No i dobrze się dzieje na razie, nie ukrywam.
Taki tak zwany zapychacz, bo potem chciałbym oczywiście, no jak już jestem w takiej sytuacji, to chciałbym all-in zajechać.
I to jest dobry pomysł, Pawełku. Ja bym tak zrobił na twoim miejscu.
piętnaście... O!
Działaj, Pawełku. Dobrze, dobrze, Pawełku.
Fajny, fa fajny, <laughs> fajny profit, trzydzieści złotych.
Gratuluję. Gratuluję wygranej. Teraz możesz zajechać Olina, nie?
Cześć, cześć, bo ja tutaj muszę arms dealer, muszę zajechać do niego.
A właśnie też zajechałem właśnie.
piętnaście, trzysta jeden, no dwie dyszki zarobiłem. tysiąc sześćset, dobra, robię, na spokojnie. Muszę zrobić tak, żeby oszukać kiserka. tysiąc dwieście, czyli za czterysta złotych mogę coś pokombinować.
A widziałeś nowy vlog Szpera?
Widziałem, widziałem, za niedługo na Innocent T V się też pojawi.
O, właśnie czekam, czekam, bo tam...
Jak mój montażysta nie będzie, nie będzie tutaj w kulki walił.
Nie ukrywam, że tam dobry operator się tam przewijał, nie?
No właśnie, o to mi chodzi, o to mi chodzi. Git, mamy. I teraz ja wygrałem, czyli muszę zrobić underdoga.
Taką ciekawą dobrą bitelkę, bit, bitwę kręcisz. Tak kurde zamyślony.
Oby siadło. Dobra, dałem. Trochę taką dłuższą, żeby coś się wydarzyło faktycznie.
Pawełku, a mógłbyś zmienić, żeby nie było underdoga?
Zajeżdżaj mi tu, nie świruj. Jaki szef w ogóle.
Sprytny, nie?
Kurde, czaj? Jeszcze nigdy nie grałem z kimś, kto się szczaił, jakby tam wrzucam underdoga, nie? Nagle.
Nie, ja zawsze sprawdzam, zawsze, nie, nie, tam kuntelka widzę po środku.
Ja te, ale ja też zawsze nie zwracam na to uwagi, w sensie nigdy. Ja tu jednak teraz się udało, nie?
To się nie udało.
Pawełku, mam nadzieję, że ci fajne skiny podrapią. Wierzę w ciebie.
No, ja też mam taką nadzieję, nie? Zobaczymy. Niech się, niech się dzieje. To jest ostatnia bitwa najprawdopodobniej tego.
Oj, oj, oj.
No chyba że wygram.
A te początkowe to niech w sumie lecą. Te dwa, dwie ostatnie są najważniejsze.
To wtedy jeszcze tego kiserka bym dojechał do końca, nie?
Tutaj to jeszcze mogę sobie wygrać.
A wiadomo, że to, to ostatnio to jest... No o to chodzi w niej, nie? O to chodzi w tej bitwie.
Niech mi tutaj sypie, a tobie niech sypnie w ostatniej. Dobrze, nie, dobry skaucik. Więcej takich skautów mi, wiesz?
No pięknie sypie, super, no dawaj ta kiserka broni.
Daj mi, o, dobry skaucik, dobry.
Super, pięknie. Stakuj kiserka, żeby było pięknie, no.
Mi się podoba. O!
O, jakiś ma mag ten. O, fajnie, że to pięć złotych kosztuje, a wygląda, jakby kosztowało milion.
Taki, no, wygląda tak. Dobrze, niech mi daje, daje.
A K, A K dla Kaseja wypadło.
To moje ostatnie, kurwa, skrzyneczki. O, dla Kaseja wypłacasz skinka?
No, do tego kałacha mojego wypłacę, bo mi się kojarzy jakoś z nim.
O. O kur...
O!
To już nie jest fajne, to nie jest fajne już.
Bardzo dobrze! Bardzo dobrze!
Oj. Nie.
Jest.
Dobra.
Bardzo dobrze i...
Tak jest.
No nie!
Nie. Nie, stówka.
Uff.
Te skauciki.
Uff! Dobra, wariacie.
Wiem, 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 już ci mówię, mam sekundka.
Ile? Ile?
Tylko wylogowało ze strony w ogóle. tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset.
I niech się dzieje wola.
Ostatnia dziś. Niestety kiserek się nie da złapać, dałbym go na underdoga, ale on mi do tego nie wejdzie, więc to jest ostatnia bitwa.
O, solidnie widzę. A teraz jest moja akurat. Teraz to jest...
Albo wóz, albo przewóz, no niestety.
Jestem tego pewny.
No. I?
Teraz. O, fajne, fajne, fajne.
No, no.
E, nie fajne, nie fajne, nie fajne, żartowałem.
O!
No i jo, oj, kur... jak zawsze.
No!
I stóweczka została. Na ruchy.
No cóż, ja...
Gdyby to nie był ten underdog.
Jak nie masz już pieniążków, to zakończymy na tym. No trudno, ja też zakończę w ten sposób.
<laughs>
Więc cóż, Kiserku, dziękuję ci bardzo za obecność w tym odcinku.
Dziękuję ściśle. No Kod Innocent no lepiej oddał w dniu dzisiejszym, nie ukrywam.
A, wiadomo, jak, jak tam macie, to kod Kiserek pewnie też by wam pomógł, nie? Ale to nic tutaj. Dziękuję bardzo za odcinek. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Do zobaczonka.